W dzisiejszym odcinku, e, w kolejnym odcinku Skyblockowego Życia, który kręcimy wraz z Bartkuś, Bartuśkiem, tylko bo Loczek już musiał zejść z komputera. Przywitaj się.
Siemano.
No więc tak, w dzisiejszym odcinku będziemy robić em, własny punkt widokowy. Przygotowaliśmy już rzeczy, tylko będzie trzeba zrobić. Więc tak, weź tam, zrób schodków troszkę.
Dobra, ja wezmę bruku sobie. Tak.
No i, i weź zrób schodki trochę.
Jeśli się będziemy coś, nam się będzie język plątać, to wybaczcie już w pół do jedenastej.
No i już zmęczeni, no ale serwer był off i więc dlatego tu będzie nasz punkt widokowy. Rób, rób schodki w kółko, wiesz jak?
Dobra. Dobra.
Takie okrągłe schodki. Nie wiem, ile jedziemy, tak z, czte-, z dwadzieścia kratek.
No, tak coś około tego.
To dojadę do czterdzieści cztery. O, już to jest dwadzieścia kratek. Rób schodki, bo ja nie chcę dednąć jak coś. O, teraz widzieliśmy, jak mob spadł z mob grindera. Ej, no ta wyspa jest coś blisko, tamta kole, tamta druga. Robisz te schodki?
Mhm, już y, tu.
No ja, to czekaj, ja się... Tam naszą farmę mamy. Mamy kotki, tu mamy kotka.
I, I następny odcinek to będzie parkour.
Znaczy można powiedzieć, że ten to może być ostatni odcinek serii, jeśli serwer wyłączą. Tak jak było przez te pięć dni, serwer był wyłączony, więc nie mieliśmy jak kręcić. No więc mogą być jakieś problemy, więc, więc się nie zdziwcie, jak już nie będzie z tej serii odcinków. Ale jak już to powiadomimy, ponieważ będziemy kręcić jeszcze parkura.
Ale jutro parkura.
O, no takie schodki mogą być. Tam się z-, e, a masz szkło na piasek? Znaczy piasek.
Y, y. Piasek na szkło, no to idź zobacz w mojej skrzynce, bo nie wiem, czy jest.
Jak coś to mam trzysta kasy, mogę kupić. E, czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, moment.
Ty nie masz piasku, kolego.
Ja no to idź kupić, ja ci dam daj paciol dziewięćdziesiąt dwa.
Tak samo.
Dobra, dałem ci mam całą kasę.
Dobra, to ja idę na... Jest warp sklep, czy już usunęli? No i trzeba z buta lecieć.
No to takie życie, nie?
Takie życie, takie życie. Jak ja nienawidzę chodzić na tym, pod, na tego spawna.
Ojej, chyba mi braknie schodów.
Mm, najwyżej, e, tu jest premium. Tu jest, e, T P, o.
Braknie mi chyba z trzech schodków.
A czy tak... Dobra, to zrób nowe i można powiedzieć, że to nie ten, ten nasz kolejny odcinek to nie będzie parkour, tylko taki escape jak my mały.
Escape, parkour escape, o, takie pomieszane.
No właśnie. No właśnie. I czekaj, piasek, piasek. Ja tu piasku nigdy nie umiałem znaleźć w tym sklepie. O, mam. Ile kupić?
Nie wiem, na ile to starczy.
Nie, to tam stak starczy.
A starczy?
Ja, starczyło mnie tylko na, starczyło mi tylko na pięćdziesiąt dziewięć.
No to, no to dobrze.
To ja idę to teraz przepalić.
Tyle przepalić. A do czego nam będzie szkło potrzebne?
No, zrobić przecież dół z tego, nie?
Do góry na...
Tam będzie dół z tego, znaczy podłoga z tego będzie.
Aha. No.
Dobra, ale nie wiem, czy mamy czym przepalać.
Raczej tam, jak coś, to deskami jakimiś przepal. A jak coś, to pożyczę od Karola, Karol się nie obrazi.
O, dobra. Półpłytkami się da?
No, wszystkim chyba się da.
No to półpłytki. Da, da się.
Dobra, gotowe.
Ja wezmę jeszcze płotki obok tego zrobię. Tak, można powiedzieć, że za niedługo będziemy kończyć tą serię z tego względu, że...
Może jak serwa nie wyłączą, to po punkcie widokowym będzie, tam gdzie jest ta duża platforma, będzie domek i potem be-, ostatnim odcinkiem będzie pożegnanie.
I jeszcze możemy powiedzieć coś takiego, że znaleźliśmy bug, kurde deszcz, że tam na końcu na owieczkach można P V P na wyspie, więc mo-
I może zrobimy arenę P V P.
no, tak jak mówi Barti, Bartusiek, może będzie ta arena, a może nie. To już zależy, czy tego buga naprawią, czy też nie.
Dobra, to, to tak, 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 tak chyba tego, tak chyba ten,
Tam, tak żeby nikt nie spadł tutaj nam, jak będzie wchodzić na
no to tam właśnie zrób taką asekurację.
nasz punkt widokowy. No i znowu, o, ale moby lecą fajnie.
Wy, aha, tyścio, ja chciałem, żebyś ty włączył deszcz.
<laughs> Wyłączył też za dużo naszego serwera.
No, ale ogólnie parkour jeszcze jest troszkę do dokończenia.
No, bo mieliśmy całego parkura, mieliśmy filmik, ale zdecydowaliśmy się, że <laughs> będziemy go jeszcze robić na, przebudować na escape'a. Bo, i można też tak powiedzieć, że ten, ten escape będzie dwuczęściowy. O, normalnie mi się nie chce już robić. Taki śpiący jestem, że...
No, ale zdecydowaliśmy się, no to trzeba skończyć.
No właśnie.
Mm.
W poprzednim filmiku... Co myśmy w ogóle robili w poprzednim filmiku? Ja już zapomniałem.
Ej, następny film, poprzedni filmik to był chyba specjal.
Aha, no z Loczkiem specjal. On mnie prosił, żeby nagrać w dwóch. Ej, no wysoko to jeszcze. E, no mi płotków braknie.
Y, y, y. No to momento.
Momento. Zrób mi płotki, jakbyś mógł.
Aha, drewniane błotgi.
Płotki.
Aha, błotgi. Dobrze. To idę zrobić ci błotgi.
Karol miał swoją świnkę, którą zamordowałem.
A to jednak ty to zrobiłeś.
Tak, jestem seryjnym mordercą. Tam jest nasza farma e, kaktusów i trzciny.
Oj, ja
Tam mamy jakieś tam z wełny, bo nam się nudziło. Domek będziemy robić tutaj w filmiku. Na razie nam się go nie chciało robić, bo będzie jeszcze trzeba dużo rzeczy pod ten porobić na tym serwerze.
dużo bruku
Masz te, pół, no te płotki?
masz.
To daj mi płotki.
Ale mam ich tylko dziesięć.
Oj, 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 to mam tylko dwadzieścia sześć. Oj, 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 oj.
No, bo trzeba zrobić asekurację, bo na przykład taki ja jak wejdę z takim E Q, no to...
Taki Bartek, który nie myśli, można <laughs> powiedzieć, że jest ułomnym dzieckiem. <laughs>
Ha, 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 ha.
Nie pomyśli i spadnie w dół, no to wiecie.
Czekaj, poszukam piecyka. O, tu jest piecyk. O, i tu jest piecyk. O, mam szkło.
Jest szkło. Ile jest szkła?
dwadzieścia trzy mam przy sobie.
No to dobrze, ale to i tak jeszcze trzeba... Ty nie masz więcej kasy.
Starczy. Nie, a płot, a płotków ci starczy?
Czego? Płotków mam szesnaście, ale chyba jeszcze będzie trzeba dorobić. Na razie robię to z bruku, żeby już szło.
Nie, raczej powinno ci starczyć.
Coś ty, szesnaście bruków na tyle. A ja jeszcze odtąd muszę jechać tu, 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 tu. No jeszcze dziewięć płotków. Dobra, można powiedzieć, że idę... Masz deski?
Yy, nie.
Masz? Fuck you, bitches. You are fucking kidding me?
Nie.
Okej. Idę po... Idę sobie zrobić płotki.
Ponieważ zabrakło mi płotków. E, e, M, M, nie ma patyków. O, mam dwadzieścia jeden patyków.
Naprawdę?
Robimy płotki. Y, ale będzie mało płotków. Cztery płotki, what the hell. Nie, sześć płotków. Zdzierstwo. Nie wierzę w to.
To uwierz.
Nie wierzę. Nie masz jakichś desek albo czegoś?
To
Jeden płotek miałeś.
nie. Od Karola pożycz. Na pewno się nie obrazi.
Mm, nie obrazi się, tylko tak się obrazi, że nie będzie z nami nagrywać już. Ale, o, bruk drewno.
Nie mów tego publicznie.
Jak się pożyczy cztery drewna, nie będzie krzyczeć.
Ej! Potrzeb... Brakło mi y, dwa szkła.
A to w, w piecyku jest.
No wiem, właśnie idę.
Ale nie za dużą tą platformę też. Taką zwykłą platformę, żeby było jakoś ładnie widać. Dobra, siedemnaście płotków. Może starczy. O, ale mi przez ten deszcz laguje, nie? Nieziemskie lagi. Juhu, wchodzimy.
O, deszcz.
Tam, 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 dam, daram, dam, dam, dam. Dam, daram, dam, dam. Nawet po tym wchodzić nie umiem. Czuję się jak jakiś pijany człowiek. Jej, tu płotków zabrakło. O, o. Dawać. Dawaj ten płotek. O, ale mnie zlagowało. Hmm. Nie, masz kilofa.
Mówiłem ci, żebym ci pożyczył ten mój kozacki kilo.
Mam lepszego kilofa w skrzynce.
Y, y, pokażę wam fajerwerki, a ty, Paciol, pokazuj z góry.
A to czekaj, dojdę do końca. I mi chyba znowu płotków zabraknie. A jednak nie, już koniec. Ludzie, misja udana.
Dobra, Paciol, pokaż, pokaż widzom moją fajerwerkę.
Przeżyliśmy.
Widzisz mnie? Ej, lamo, jestem tutaj.
Czekaj. Ej, no czemu to takie malutkie? Ty nie myślisz, człowieku.
Mm, bo co?
Trzy na trzy, tu nic nie widać, chłopie.
Patrz tu.
No, no.
Widzisz mnie? Patrz.
Fire boom. Dobra, ej, ty to powiększaj lepiej, a nie się bawisz.
Powiększ to, deklu.
Ej, bo dostaniesz z łuku.
No dobra, powiększ to, a nie się bawisz, Bartek.
Dobra, już lecę, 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 lecę. Dam ci szkło i mój prokilo.
Daj to, ja to powiększę sobie.
O, o niezniszczalność.
Ej, złapałem twoją strzałę. Arrow. Chodź tu do górki, na górę. Ro- to ty to zrób, bo mi trochę laguje.
Nie.
Po... Tylko tyle tego szkła?
No jeszcze idę zebrać.
Daj mi kilof, o dzięki.
No zdałeś.
Tam.
Dobra. Dobra, mam jeszcze dwanaście szkła przy sobie.
Dobra, to i tak już tyle będzie, tylko jeszcze dwa do przodu zrobić, mi o to chodzi. Bo to za małe w przód było. Oha. No to tu jest szkło, a ty to na szkle.
Yy, nie liczyłeś, jak jesteśmy z czasem?
Nie. Ni, ni, ni.
No to...
Nu, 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 nu.
No to mamy jeszcze około pięciu minut.
No może tak, a może nie. Ti, ti, din, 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 din. A po co mi fajerwerki?
No bo jak ja strzelam, to za bardzo nie widać. Tu, nie, tu musi być dziura, bo inaczej nie wejdziesz. Patrz.
A no, nu, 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 nu.
Tu musi być dziura.
Ale to tam nie musi być dziury. Znaczy musi być dziura, ale to w innym sensie. Sun dupę, czarnuchu.
Widzisz, uważaj, nie spadnij. Tu musi być dziura, bo inaczej nie wejdę.
Ej no. To nie będzie dziury. Dobra, mamy nasz punkt widokowy.
O, może. No, no. Ładnie widać naszą całą...
Wszystko pięknie, ładnie, widać wszystko, można się dobrze przyglądać naszej wysepce.
O. No teraz wystrzelaj fajerwerk. Po, żegnamy się tutaj?
Tak, leci. Boom.
No to patrzcie.
Fire. Boom.
Patrzcie cały czas w górę, patrzcie tam.
No, patrzę się. Leci, boom. Ej no, ona chyba piana, bo tak krzywo lata. <laughs> Dobra, już dość. Chyba będziemy się z wami musieli pożegnać, ale tego bardzo nie chcemy.
Moment, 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 moment. Ja muszę iść po kwiatka, żeby wręczyć naszym widzom.
Naprawdę wręczysz mi kwiatka?
Nie, tobie nigdy.
Pozdrów kogoś może, co?
Yy, chciałem pozdrowić moją mamę.
A ja chciałem pozdrowić Loczka, który musiał iść spać, bo jutro do szkoły idzie.
A my mamy labę. Znaczy ja idę na badania.
A my mamy banię u cygana. <laughs> Bania u cygana.
No właśnie. Dobra, wchodzę, mam kwiatka. O, tobie też zbiorę.
Ej no chodź, a to czekaj, ja idę im pokazać nasze P V P. Chodź, idziemy pokazać P V P, że da, da się bić.
Dobra, dobra. O, o, uważaj, bo świnka ucieknie.
O, kręci mi się w głowie od tych schodów.
I, i proszę wręcz kwiatka widzom. To jest to.
Czekaj, muszę, muszę zwymiotować. E, e, e.
Tu jest drugi diament.
Patrzcie, jak wymiotuję. Ble, ble. Ua, za dużo tego cobblestone'a zjadłem dzisiaj. O, kwiatusiek, naprawdę nie musiałeś, nie musiałeś tego dla mnie robić.
Idziemy, idziemy. O, jak tu kolorowo. No chodź, chodź, chodź.
O, nacio owieczki. A kotki, gdzie są kotki?
Chodź.
Nie ma kotków.
Nie wiem, uciekły. Chodź, ci pokażę.
O, patrz, ja go uderzę, patrzcie. Pisze, you are leaving a protected island. Ej, no nie bij.
No, dostałeś, nie? Dobra, dobra, czekaj, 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 czekaj.
Tak, a jak cię...
Daję kwiatki, daję kwiatki.
Czekaj, ja idę im pokazać moje E Q.
Y. A oto kwiatek dla pewnej dziewczyny o imieniu... Y, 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 nie, ta dziewczyna ma na imię...
Moja mama.
Y, jego, jej pierwsza y, litera imienia to A.
Anna.
I chodzi do klasy szóstej B. Dziękuję bardzo.
Ananas. E, ananas to nie z imienia. <laughs> Dobra, mamy Fire Protection i Feather Falling cztery, czyli po polsku odporność na ogień dwa i powolne opadanie cztery.
No właśnie. Dostałem od niego. To, to, chodź kozaku.
Mamy Diamond Pickaxe, diaksowy kilof, niezniszczalność i wydajność trzy, budki Protection jeden, czyli można inaczej powiedzieć ochrona.
Dobra, idziemy.
Tu mamy też ochronę.
Przestań się chwalić, bo nam czasu braknie.
Ej no, mój mieczyk. Sharpness, ostrość i ostrość i fire aspect, czyli zaklęty ogień.
Dobra, dobra, kończymy.
Dobrze, tak.
A oto kwiatek dla y, Paciol. Czy nie wiesz, kto to jest? Ma imię na literę A i chodzi do klasy szóstej B szkoły podstawowej numer dwa. Kto to może być?
Szóstej B na A.
Mhm.
Anna nie. Creeper za tobą!
Ang.
Angelika.
Tag.
Angelika. Dobrze, kończymy. To by było na tyle dzisiaj. Więc tak, dziękujemy za...
Papa. Kwiatuszek dla Eli.
Dobrze, dziękujemy za oglądanie naszych filmików. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Nara.
Papa. Papa.